Cześć! Witajcie w specjalnej serii Akademia Cyberodporności na wakacje. Latem wielu z nas myśli o urlopie, ładowaniu baterii i bardzo dobrze. Ale wiemy też, że właśnie teraz zaczynacie układać plany, plany inwestycyjne, budżetowe, cyberbezpieczeństwa na jesień, na nowy rok. Dlatego przygotowaliśmy dla Was coś lekkiego, krótkiego, ale maksymalnie konkretnego. Co tydzień przez całe lato pokażemy Wam nowinki od naszych partnerów technologicznych, które realnie wzmocnią odporność w Waszych firmach. Jeśli jesteś inżynierem, administratorem, architektem I T, szefem bezpieczeństwa lub po prostu chcesz wiedzieć, co nowego zaplanować w najbliższym czasie, to te filmy są dla Ciebie. To krótkie odcinki, dwie trzy minuty wiedzy. Obserwuj nas, komentuj, zadawaj pytania. Jeśli coś Cię zainteresuje, umów się na demo lub konsultację. Pomożemy przygotować budżet, który naprawdę wzmocni odporność, a nie tylko dobrze będzie wyglądał w Excelu. To co? Widzimy się w pierwszym odcinku Akademii Cyberodporności na wakacje? Do zobaczenia!